To była impreza w typie każdego, niezależnie od wieku. Było to, co lubimy najbardziej, czyli ruch, muzyka i dobra zabawa. Tym razem dedykowana przedszkolakom, choć niektórzy dorośli też na tym skorzystali. Taki pociąg to zabawa, która uczy współdziałania, tolerancji i szacunku dla drugiego. Poza tym to szansa, by pobyć z drugim człowiekiem i obdarować go na przykład uśmiechem. Wtedy przełamujemy bariery, pierwsze lody i granice, które nas dzielą. Tym razem robiły to wszystkie przedszkola w Tarnobrzegu.
Jak co roku obchodzimy Dzień Przedszkolaka. Jest to impreza już wpisała się na stałe w kalendarz imprez y, miejskich. Jest ona efektem y, dobrej współpracy wszystkich pań dyrektorek tarnobrzeskich przedszkoli. Y, Plan przerodził się w działanie i stąd mamy dzisiaj kolejną edycję obchodów miejskich Dnia Przedszkolaka.
Wychowanie małego człowieka to nie jest łatwe zadanie, dlatego najlepiej oddać inicjatywę najlepszym. W naszym mieście są to przedszkola, które nie osiadają na laurach, tylko coraz ciężej pracują na rzecz maluchów, tym razem ich integracji. Przypadkowo czy nie, poniedziałkowa impreza miała podwójny wymiar edukacyjny. Organizatorem było przedszkole integracyjne, które jest najwspanialszym przykładem działania razem.
Że jesteśmy wszyscy w mieście, że możemy się razem bawić, wszystkie dzieci z tarnobrzeskich przedszkoli oraz y, służą temu, aby y, dzieci, dzieciom, y, wszystkim obecnym gościom i dzieciom podkreślić znaczenie tego pierwszego etapu edukacji, jakim jest edukacja przedszkolna. No i dobra zabawa oczywiście z okazji ich święta. To jest niecodzienne, y, raz w roku i wszyscy na to czekamy. I mimo tak fatalnej pogody, jaka dzisiaj jest, wszystkie dzieci dopisały i świetnie, świetnie się bawią.
Wspólna zabawa odgrywa znakomitą rolę w życiu każdego, tym bardziej gdy chodzi o kilkulatka, przed którym szkoła będzie niedługo stawiać pierwsze wymagania. To sympatyczny czas, który przedszkolaki wykorzystały, podskakując wspólnie z fitnesską. Gdy zdobyło się już uwagę dzieci, można było przemycić też ważne treści, na przykład takie, w których główną rolę odgrywa bezpieczeństwo.
To na pewno też dobry moment, aby przypomnieć rodzicom, że od trzydziestego pierwszego sierpnia nastąpiła zmiana w naszych przepisach ruchu drogowego i już nie tylko dzieci mają obowiązki używania elementów odblaskowych. W tym momencie wszyscy, którzy poruszamy, poruszają się po, za obszarami zabudowanymi, po zmierzchu, tam gdzie nie ma chodników, ścieżek dla pieszych, każdy z nas musi podczas poruszania się mieć przy sobie, wykorzystywać widoczne dla innych elementy odblaskowe. Dlatego też tutaj przy dzieciach rodzice powinni obiecać, że właśnie będą świecić przykładem, jak te odblaski w nocy oświetlone reflektorami samochodów. Rodzice, żeby dać przykład dzieciom, właśnie też powinni pamiętać, że przepisy również obowiązują nas wszystkich.
Za pomocą niewinnej imprezy można też zaszczepić w dziecku pasję. Ten pokaz oczarował nie tylko maluchy. Może nie jedno dziecko zapragnęło w tym momencie zostać w przyszłości takim tancerzem. Któż by się oparł?